Well, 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 witam was wszystkich w kolejnym odcinku ze Slay the Spire. Nie pamiętam, co ostatnio robiliśmy, widzę, że z Silentem mam najwięcej, ale pójdźmy Watcherką, bo czemu nie? Przyszedłem ostatnio, nie pamiętam. Lose max 7 HP wydaje mi się być nie najgorszy, jest na pewno to ryzykowne bardzo, ale dlaczego by nie? Dużo więcej kaski. Nie mogę powiedzieć temu nie. Lubię Slay the Spire. Boże. O, okej, wróciłem, musiałem wysmarkać nosa. Lubię Slay the Spire paru, jakby ostatnio i to bardzo bym powiedział, dużo bardziej niż jakąkolwiek inną grę, którą... Wait. Remove. Bardziej niż jakąkolwiek inną grę w ostatnich czasach tak naprawdę. Głównie, szkoda, że na odwrót tego nie dostałem. Głównie z tego powodu, że po prostu bardzo przyjemnie mi się w nią gra. Nieważne, czy wygrywam, czy przegrywam, jest naprawdę fajnie zawsze. Idę do tego sklepu, bo to są dwie elitki. Oj, o, Jezu, zajebiście. Idealnie. O kurwa, ale to było warte ryzyko. Ale to było zajebiście warte ryzyko. Nie zabiję go. Kurwa. Ale teraz nice. Nie, to było naprawdę zajebiście porządne ryzyko. To, że mam elitki, takie elitki mają 3/4 HP swojego. Co jest naprawdę massive. Z tego powodu, że o wiele łatwiej będzie mi się je po prostu zabijać. Nie, 1 HP ma. Kurwa. Actually bullshit. Actually bullshit. Umierasz? Umierasz. Dobra, nice. Nie straciłem nie wiadomo jak dużo HP. Leczenie, kiedy mam poniżej 50% HP, też nie jest złe. Energia co 10. atak może być. Więcej ataku za... Okej. Im więcej przeciwników, tym więcej ataku. A nawet 10 obrażeń to jest i tak bardzo dużo, bym powiedział. Spokój też jest zajebisty. On umiera. Konkluzja jest... Moim zdaniem, ja lubię konkluzję. Wiem, że na pewno nie każdy lubi konkluzję, ale ja lubię konkluzję. Jest to bardzo fajny atak na koniec już. Kiedy wiem, że wygrywam.
Crave Reality. To coś. 4 bloku dodaje mi kartę, kolejną kartę bloku do ręki. No i konkluzja sama w sobie jest po prostu bardzo silna. Inner Peace jest też spoczko, bym powiedział. Okej, zobaczmy. Cokolwiek jest dobre poza klątwą. I obrażeniami. Ała. Czy ja chcę się wyleczyć? Tak, ja chcę się wyleczyć. Na niego leczenie się opłaca. Okej. Na razie nie jest źle. Teraz przydałoby się wyblokować. Mhm. Safety jest na wszelki wypadek właśnie. Zwłaszcza taki jak teraz, lol. Niestety. Inner Peace. Nie chcę otrzymać nie wiadomo jak dużo obrażeń. Jest to ryzykowne, zwłaszcza że dużo walki przede mną jeszcze. Ała. Na wszelki wypadek safety do ręki trzeba dodać. Oh my god. Mogę go zmienić, na szczęście. 9. Kurwa, dobra, nie, safety, safety, muszę zagrać już safety. Bo ani go nie zabiję, ani... A ja prawdopodobnie bym umarł, gdybym go dalej atakował. Ale mamy go za sobą. Alfa jest bardzo fajną kartą. Więcej energii podczas elitek i bossów. Więcej energii, ale dostaję klątwy za skrzynki. Więcej energii, ale nie widzę tego, co przeciwnicy robić. O, wydaje mi się, że klątwy mogą nie być aż takie złe. Chociaż, nie no, podczas elitek i bossów.
Podczas zwykłych przeciwników więcej energii jest oczywiście opłacalne i przydatne, ale nie tak bardzo. Wait, ja teraz nie będę mógł wejść w... Dobra, 4 obrażenia jeszcze nie są złe. Jeszcze. Halt. Empty Body może być nie najgorsze? No, pewnie. Chcę usunąć jakąś kartę. Głównie powiedziałbym prawdopodobnie jakiś atak. Dobra, Rive nie jest fajne. Rive. <gasps> Remove all curses. Jezu, jakie fajne. Boże, jakie uwielbiam, kocham. Alpha. Strike conclude. Kurwa. Mogłem za... Ja, no tak. Energia. 10 obrażeń stracę, to jest bardzo dużo. 12 obrażeń stracę, to jest też bardzo dużo. Ale Omega go już dobije. Kolejny Bowling Bash. Why the fuck not? Chcę iść do sklepu. Wyleczę się. Wyleczę się, pójdę na tą ulepszoną elitkę. Nie najgorzej. Jest źle. Tylko 4 obrażenia tracę. Jednak nie jest aż tak źle. Kurwa. No ale nie, dobra, chociaż HP nie tracę. Nie tracę żadnego zdrowia. Nie, Tiny Chest nie jest zły. Talk to the Hand jest fajny. Talk to the Hand jest bardzo fajny. Dawaj mi dagger. Gold byłby fajny, obviously, ale dagger jest imo trochę lepszy. W sklepie leczy się? Pewnie. Nie mogę być osłabiony? Pewnie. Tyle. Nie chcę go okradać. Nie będę go okradać. Nie móc być osłabionym jest bardzo fajnie. Wait.
Erupcja. Bowling. No nie dobiję go. Konkluzja. Follow-up? Który to jest trzeci follow-up mój już? Ja... Alfa będąca innate'owo może być... Nie no. Więcej bloku za zadawanie obrażeń przeciwnikowi jest imo fajne. Chociaż no tego to nie jest nie wiadomo jak użyteczne. Na wszelki wypadek safety do ręki. Przyda się jej to bardzo. Kurwa. Nie zabiję go. Dobra, 3 obrażenia mogę otrzymać. Fuck it. Nice. Niestety nie umiera. Fucking hell. 16 obrażeń. Ała. Establishment. Czy ja mam cokolwiek, co zostaje w mojej ręce? Retainowej? Nie, nie mam nic takiego. Cokolwiek, co... Nic, co ma retaina nie mam, niestety. Szkoda, że nie dostałem tego dopiero w tej turze. Zabiję tylko jednego. 14. 26. Nie zabiję nawet jednego, okej. Fuck. Okej. Jest źle, lol. Jedno obrażenie otrzymuję. Ale już chociaż nimi się nie muszę przejmować w żaden sposób. Yep. Malucha mi już się nie przejmuje. Więc to jest nice. Tylko dużym. Trzeba się przejmować jak na razie tylko i wyłącznie dużym, który i tak zdechł. Nice. Blasphemy na Wish. Wish może być spoko. Chociaż na trzy mirakle na początku będą bardzo fajne.
Erupcja, follow-up. Wyjść z erupcji. Ała. Nienawidzę go. Actually, tak nienawidzę tego przeciwnika. Nic stąd nie chcę, ale <laughs> nie, skill potiona też nie chcę. Nice. Uuu, Tungsten Rod. Czy jest coś, co ja bym chciał? Tak. Dwie alfy? Damn! Nie, zwykły atak. Conjure Blade. Nie ulepszyłem alfy wcześniej, a no tak. Kinda z jakiegoś powodu myślałem, że ulepszyłem alfę wcześniej? A. Okej, a to zjebałem. A to teraz zjebałem. Nie mam co robić. Bardzo nie mam co robić. Actually, fuck off. 1 HP mu zostało. Kurwa mać. Man. That's some bullshit.